Witamy. Przyszły czaposzki, 8 sztuk. Ale wymęczone. Teraz będzie trzeba dać elektrolity. Widzę. Panowie, chciałem podziękować za życzenia wczorajsze. Dziękuję bardzo wszystkim. Dobry. 5 samców, 3 samice. Tak to wygląda. Będzie teraz czarno w gołębniku. Głodne. Dać im jeść, pić. Tak to wygląda, panowie kochani. Już daję spokój z tymi zakupami. Trzeba do par dobrać i tyle. Nic więcej. Dobra, pozdrawiamy.